Nie wiem, czy pamiętacie, ale na początku, w sensie na początku jesieni poprzedniego roku, bodajże w listopadzie albo w październiku pojawił się film, w którym to zostałem pszczołą w Roblox Be a Bee. Jest to bardzo podobna gra, tylko że tym razem jesteśmy pająkami. Wyglądamy trochę specyficznie, aczkolwiek myślę, że możemy zacząć tutaj. Gra jest trochę bardziej satysfakcjonująca i ma bardziej satysfakcjonujące dźwięki. Nie wiem, czy to będzie słychać. Raczej nie będzie słychać. Czekajcie. Może podgłośnie. Czekajcie, zrobię sobie volume. Okej. Ja sobie będę słuchał. Wy nie możecie, teraz będę słuchał tych satysfakcjonujących dźwięków. Witam was. Dzisiaj będę... Aha, bo tu muzyczka z prawami autorskimi. Dobra, nieważne. Tutaj chodzi generalnie jest to na tym samym zasadzie, czyli trzeba kupywać nowe rzeczy. W sumie trochę... Weź mi to wyłącz. Bardzo, bardzo prosta i bardzo przyjemna gra. Nazywa się Be a Spider, czyli być pająkiem. A to trudne, czemu to ja nie mogę doskoczyć? Okej. To czemu to są takie jakby... A, bo tu woda jest, to te... Rozumiem już, dlaczego przestań grać w tą grę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę do góry. Jeśli odcinek wam się oczywiście spodoba, zbieramy sobie na Legendary Egg. Chcę mieć Legendary Egg. O, już możemy sobie kupić. Uwaga, co będzie? Pająk nowy. Jakiś rzadki? Super pająk, on nie jest rzadki, on jest okej. W sensie jest okej, ale on nie jest rzadki, on jest taki normalny, powiedzmy. Jak widzicie, na plecach nam się zbierają pajączki, to znaczy, że możemy już sobie iść wymienić to na pajęczyny. W sensie robaczki bardziej, nie pajączki. I trzeba tutaj również dojść po prostu tam, tylko że tutaj się, jak się zbiera pieniądze, to po prostu oddają tyle, ile mamy robaczków, to dostaniemy pieniędzy wtedy. Więc no, nie ma tutaj nic skomplikowanego. Kupmy sobie to. Super. Super. Sprawdzę tylko, kochani, kto on napisał. Bo do Janka ktoś napisał, kochani. Dobra, dobra, nieważne. Myślę, że to coś ważniejszego. A to nie jest nic ważnego. Dobra, kochani, zbieramy sobie na to, pozbieramy sobie na to jajeczko tu. To jest jajko akurat zwykłe. Jajko zwykłe, czyli... Ale już możemy sobie kupić. Z niego chyba też pająka dostaniemy, ale trochę gorszego, po prostu kolorowego jakiegoś.
W tym przypadku będzie to brązowy prawdopodobnie. Tak, mamy oczywiście brązowy. Okej, zawsze to więcej pajączków. Nadal pozbierajmy sobie te robaczki, ponieważ w sumie o to w tym chodzi. W pszczółkach są kwiatki, a tutaj akurat są robaczki. Po prostu polega to na tym samym, tylko że jest pająk. A ile jest, kochani, world? Ile mamy worldów? Zobaczymy sobie świat. No weź to zamknij, halo. O, worlds. Dobra, zobaczmy, ile jest światów do odblokowania. Tylko 10? To niedużo. To nie jest dużo, wcale dużo, kochani. Jest mało wręcz, bym powiedział. Dobra, zbieramy nadal te robaczki. Kupmy sobie teraz to. Kupmy sobie to, ponieważ to nam da... W pszczółkach jest, wiecie co, więcej szczegółów na jakby polanie. Okej, i tu są nowe robaczki. Możemy na przykład też wrzucić na jakiś stary świat. Chyba wam z tego co wiem, to nie prezentowałem wam jeszcze tej gry. Jest naprawdę fajna, jest zdecydowanie bardziej satysfakcjonująca niż tamta gra. B, E, B. To jest lepsza. Okej. Już mamy 30. Dobra, idziemy do tego. Nie wiem w sumie nawet jak się to nazywa. Ogólnie kuzynka pokazała mi tą grę. A montażystka powiedziała, że jest lepsza, tylko że z pszczółkami, więc ja tą grę poznałem wcześniej. Jak mi montażystka pokazała pszczółki, to ja w tą grę przestałem grać, więc długo nie pograłem. Teraz tak naprawdę sobie wracam, dawno w to nie grałem. Ostatni raz to grałem w wakacje chyba bodajże. Denerwuje mnie tylko to, że trzeba skakać przez tą wodę, tak. Kiedyś było tak, że to po prostu nie trzeba było skakać przez tą wodę. Było wygodniej kiedyś, teraz jest jakaś aktualizacja wprowadzona została. Zobaczymy, jakiego będziemy mieli. Ja mam nadzieję, że jakiegoś nowego, nie wiem w sumie. Ice Spider. Dobra, nic ciekawego w sumie. W sumie to... A można reroll? Dobra. Czyli trzeba zapłacić im Robuxami. Ale my czegoś takiego nie zrobimy. Najbardziej mnie irytuje to, że są tutaj takie przerwy w tej wodzie. To jest po prostu denerwujące i powinni to jakoś zmienić. Jak widzicie, również te tutaj działeczki do budowania są coraz droższe. Więc no. Tu już 5000 kosztuje, a tam kosztowała chyba jeszcze niecały 1000. W B mamy już troszeczkę bardziej rozwinięty poziom. Trzeba w ogóle nagrać film z B&B, bo dawno nie było.
No. O, kupmy sobie kolejne jajko za 17. Mamy pieniądze, stać nas. Stać nas. Na spokojnie możemy sobie teraz to jajko kupić. Bez żadnego problemu. Uwaga, co to będzie? Co tu będzie? Brązowy. Dobra, już był chyba brązowy. Albo pink? Nie, brązowy, brązowy. Jak widzicie, ja tutaj mam Money Spider. One są genialne. One po prostu dają więcej pieniędzy, z tego co wiem. Z tego co rozumiem. Są naprawdę dużo lepsze. Idziemy znowu odłożyć, ponieważ mamy 17 tysięcy. To dostaniemy prawdopodobnie również 17 tysięcy. Ale zobaczymy. W ogóle komicznie wyglądają te nasze główki przyczepione do ciała pająka. Strasznie śmiesznie to wygląda. Trzeba jakieś zdjęcie na miniaturkę walnąć, prawda? Może na wodzie walniemy? O, na tle tego walnimy. Albo nie, na tle tego, o. O, pięknie, Janek, zrobiłeś piękne zdjęcie do miniaturki walnąłeś. Okej. A my oczywiście podziękujemy i idziemy za chwilę też sobie ten film zakończymy. To będzie troszeczkę krótszy odcinek. Myślę, że to będzie tylko 10-minutowy. W ogóle to jakieś tu spawnują, czy jak one działają? Kolejny spider. Obstawiajcie, jakiego będzie. Różowy. Dokładnie. Dokładnie różowy. Ja bardzo lubię tego typu gry. To jest tak naprawdę jeden z moich ulubionych typów gier. W ogóle Tysony, bo według ich to jest Tyson, według mnie to nie jest trochę Tyson, to się trochę różni od Tysona. Ale uwielbiam taki typ gier, gdzie trzeba dużo farmić, żeby być lepszym w grze. Za to nie lubię też gier takich jednorazowych. Trzeba byłoby nagrać jakiś odcinek top 10 gier najlepszych na Robloxie według mnie. Tak coś byłoby fajne. Na pewno by to było interesujące. Dźwięki są satysfakcjonujące, nie wiem, czy wam pokażę. Było słychać? Nie wiem. Nie mam właśnie pojęcia, czy było słychać. Dobra, ale gramy dalej. Gramy dalej. Chciałbym kupić tutaj ten cały ten taki pasek w tym odcinku. W sumie wiele w tym odcinku nie zrobiliśmy. Możemy sobie jeszcze zrobić... Dobra, zróbmy sobie podróż do nowego Worlda. Robimy podróż do nowego Worlda. Super, nie chcę w... Kurde. Blok. No nie. Dobra, przepraszam za zablokowanie, jeśli ta osoba to ogląda. Chociaż raczej wątpię. Okej. Pójdźmy sobie do jakiegoś innego. Pójdźmy sobie do mojego poprzedniego. Nie pamiętam, jakie to były światy. Pamiętam, że jak ja zakończyłem swoją rozgrywkę, to największym był taki wulkaniczny. Zobaczmy, jaki jest teraz najwyższy.
Aha, ja już mam ten Lava World. Aha, no dobra, no. O, tak on wyglądał, ale nie, to był chyba jeszcze jakiś inny był. Zobaczcie. Ten jest trochę lepszy, mi się bardziej podoba ten niż tamten, wiecie? Pójdziemy sobie te robaczki odłożyć. Dostaniemy dużo pieniążków i możemy sobie... Dobra, wiecie co, wracamy tam, kupimy sobie jeszcze trochę i kończymy ten odcinek. Ponieważ, wiecie, montażystka w sensie nie wrzuciła jeszcze filmu na dzisiaj. Więc ja ten film nagrałem prawdopodobnie w ten dzień, co wy go widzicie, to mnie martwi trochę. Nie mogę wrócić do światów. Dobra, to zakończymy już ten odcinek. Widzimy się już jutro o godzinie 16:00. Pa, pa. Jutro prawdopodobnie będzie ten film, co montażystka miała, w sensie miała wrzucić dzisiaj, a nie wrzuciła. Prawdopodobnie w szkole jest i zapomniała. Dobra, nie będę truł gitary, więc prawdopodobnie wy ten film zobaczycie jutro, a jest naprawdę bardzo śmieszny i fajny.